Od grudnia zeszłego roku sztuczna inteligencja nie schodzi z nagłówków mediów tradycyjnych i elektronicznych. Bez wątpienia jest to jeden z najpopularniejszych obecnie tematów o charakterze niepolitycznym. Liczba artykułów, nagrań wideo, podcastów, a także konferencji i artykułów naukowych poświęconych sztucznej inteligencji rośnie w drastycznym tempie. Wszystko to za sprawą nowego, rewolucyjnego rozwiązania, jakim jest chat GPT, będący fachowo rzecz ujmując rodzajem dużego modelu językowego wykorzystującym technologię uczenia maszynowego opartym na sieciach neuronowych. W skrócie natomiast jest to rodzaj słabej sztucznej inteligencji działającej w sposób podobny do działania inteligencji człowieka. Podobny, ale oczywiście nie tożsamy. Niemal ludzki charakter chat GPT wynika z tego, że jest to chatbot, z którym można prowadzić rozmowę. Na zadane pytania lub wyrażone opinie uzyskujemy odpowiedzi. Odpowiedzi te udzielane są na podstawie danych, którym program ten został niejako nakarmiony przez swoich twórców. GPT przetwarza ogromne ilości tekstu, ucząc się reguł języka. GPT ma wiele wersji językowych. Rozmowę można swobodnie prowadzić, przechodząc od jednego do drugiego języka. Gdy dostanie określone zapytanie, jest w stanie wygenerować sensowne i poprawne gramatycznie kontynuacje zdania. Oczywiście nie zawsze te odpowiedzi są poprawne. Czasami zdarza się również, że GPT halucynuje, zmyśla pewne odpowiedzi, o czym warto oczywiście pamiętać. Model GPT został wytrenowany na między innymi artykułach z Wikipedii, artykułach prasowych oraz innych różnych tekstach z internetu. Zasób jego wiedzy ma ograniczenia czasowe. Oznacza to, że nie jest on podłączony w czasie rzeczywistym do internetu i nie może zaktualizować danych, które zostały mu podane. GPT, co trzeba wyraźnie podkreślić, nie jest silną sztuczną inteligencją. Chat GPT nie posiada świadomości. Jego myślenie jest, można powiedzieć, jedynie symulowane. Wydaje się, że nagły wybuch popularności sztucznej inteligencji, a także samego czatu GPT, wynika stąd, że GPT stwarza wrażenie rozmowy z rzeczywistym człowiekiem. Potwierdzeniem tego jest chociażby to, że ludzie na całym świecie, a tych ludzi było w pierwszych już tygodniach uruchomienia tego projektu bardzo wiele, to miliony osób, więcej osób zaczęło wchodzić na tę stronę niż w przypadku mediów społecznościowych, gdy zaczynały one swój rozwój. Część ludzi zaczynała w rozmowie z czatem GPT konsultować nawet swoje problemy prywatne, problemy zdrowotne czy różne dylematy życiowe, przez które przechodzą.
Jedna z brytyjskich stacji telewizyjnych przeprowadziła wywiad z czatem GPT, co można zresztą zobaczyć w serwisie YouTube. Chat GPT to oczywiście nie jedyny przykład zastosowania sztucznej inteligencji. Można powiedzieć, że już dzisiaj korzystamy na co dzień z tego dobrodziejstwa, chociażby używając wyszukiwarki internetowej Google, używając tłumacza również Google'a, map Google'a, słynnych, jak sądzę, bardzo popularnych, a także wielu asystentów cyfrowych na naszych smartfonach czy komputerach. Korzystamy ze sztucznej inteligencji również wtedy, gdy wchodzimy na strony internetowe na przykład banków i konsultujemy się z czatem, który jest rodzajem naszego pomocnika w obsłudze strony internetowej. Sztuczna inteligencja znajduje się również w urządzeniach tak zwanego internetu rzeczy, czyli nawet w odkurzaczach automatycznych, które część z Państwa być może posiada. Znajdziemy ją również, co oczywiste, w naszych smartfonach. Jest również dostępna w serwisach streamingowych, na przykład na popularnym Netflixie, gdzie to właśnie sztuczna inteligencja proponuje nam określone filmy w oparciu o to, co do tej pory oglądaliśmy lub ewentualnie co algorytm przewiduje, że chcielibyśmy czy moglibyśmy obejrzeć. Na ulicach wielu miast Stanów Zjednoczonych pojawiają się już teraz autonomiczne samochody. Nawet w Polsce wielu właścicieli nowych samochodów korzysta z opartego na sztucznej inteligencji systemu odczytywania znaków drogowych czy półautonomicznych funkcji bezpieczeństwa, które umożliwiają na przykład przewidywanie zdarzeń drogowych czy automatyczne hamowanie przed przeszkodą. W miastach Kalifornii można już teraz przemieszczać się autonomicznymi taksówkami, w których nie ma żadnego kierowcy człowieka, prawda? Jest tylko komputer korzystający również ze sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja to oczywiście nie tylko pozytywne czy też neutralne przykłady, które tutaj omówiłem. W ostatnich latach popularna stała się chociażby technologia deep fake, która na początku umożliwiała, i tak, takie było jej pierwotne zastosowanie, podstawienie znanych twarzy w filmach pornograficznych. Ofiarą zresztą tego typu działań było wielu znanych celebrytów. Dzisiaj ta technologia jest wykorzystywana na wojnie informacyjnej, chociażby na tej, która ma miejsce na Ukrainie. Umożliwia między innymi wyprodukowanie obrazu, dźwięku, w którym realna osoba, to znaczy znana nam osoba publiczna, mówi lub robi rzeczy, których w rzeczywistości nigdy nie zrobiła czy też nie powiedziała. Bez wątpienia sztuczna inteligencja jest ogromnym wyzwaniem dla wielu dziedzin naszego życia. Nie ma w zasadzie takiej dziedziny czy obszaru życia społecznego, który w jakiś sposób nie został już dotknięty jej wpływem lub ten wpływ za chwilę, jak sądzę, może nastąpić. Wydaje się wręcz, że postępująca robotyzacja, rozwój kolejnych technologii umożliwią realizację wielu wizji futurologicznych, które wydawały się nam jeszcze do niedawna bardzo odległe. Nikt z nas zapewne nie wyobrażał sobie, że jeszcze za naszego życia okaże się coś, co oglądaliśmy niedawno jedynie w filmach, możliwe. A jednak to albo nastąpiło, albo właśnie następuje, czy być może za chwilę nastąpi. By podać Państwu tylko jeden przykład, no, taka wizja świata przyszłości, w którym możliwe będzie przewidywanie zdarzeń kryminalnych, mam tutaj na myśli film Raport Mniejszości z 2002 roku, a więc jakby nie było sprzed 21 lat, no jest właściwie już na wyciągnięcie ręki. Co czeka nas zatem w przyszłości? Jakie problemy społeczne, etyczne i polityczne niesie ze sobą sztuczna inteligencja? Warto, jak sądzę, powiedzieć o przynajmniej kilku, które mogą mieć ogromny wpływ na nasze życie. Bezdyskusyjnie każda radykalna zmiana technologiczna rodzi problemy z przystosowaniem się do nich. No, jesteśmy jednak tylko ludźmi, zmienia się bardzo szybko nasza rzeczywistość. Wystarczy tutaj pomyśleć o smartfonach, jak bardzo zmieniły one nasze życie. To nie są już tylko telefony, dzięki którym dzwonimy, komunikujemy się, to także urządzenia do wyszukiwania informacji, do robienia zakupów i do wielu, wielu innych rzeczy. Jesteśmy amatorskimi również fotografami, a także twórcami filmów i wiele innych rzeczy możemy dzięki smartfonom zrobić. No, oczywiście z tym się wiążą również negatywne konsekwencje, na przykład dla dzieci, jak i, jak sądzę, dla dorosłych, które mają wpływ chociażby na pewne zachowania o charakterze psychologicznym. Bez wątpienia nie jest to trudne, by sobie wyobrazić, że popularyzacja takich technologii jak deepfake czy deep nostalgia albo innych bardziej zaawansowanych ich wersji może również wywołać nawet gorsze, jak sądzę, zaburzenia poznawcze czy psychiczne. Sztuczna inteligencja może zwiększyć ryzyka związane z dezinformacją. Już i tak obecnie państwa i społeczeństwa mierzą się z problemem tak zwanych fake newsów. Wydaje się, że sztuczna inteligencja jeszcze bardziej udoskonali techniki manipulacji faktami. Z drugiej strony oczywiście może ułatwić wykrywanie tego typu przypadków i ich eliminację. Nie jest to również wykluczone. Jednym z największych wyzwań, jakie niesie z sobą rozwój sztucznej inteligencji, jest z pewnością zmiana rynku pracy. Niewykluczone, że jak głoszą eksperci, wiele zawodów przestanie mieć rację bytu. Być może właściciele korporacji, chcąc ograniczyć koszty, będą zastępowali swoich pracowników systemami opartymi na sztucznej inteligencji, które są po prostu bardziej wydajne, no i mniej kosztochłonne.
Równie ciekawym zagadnieniem jest kwestia praw sztucznej inteligencji, która wydaje się dzisiaj brzmieć dość abstrakcyjnie. Dzisiaj trwają dyskusje na temat tego, jak rozwój tej technologii ma się chociażby do poszanowania ochrony danych osobowych, więc mówimy raczej o prawach ludzkich, które tutaj mogą być naruszone w kontekście rozwoju sztucznej inteligencji. Natomiast należy zadać też pytanie, co z prawami własności intelektualnej. Czy obrazy i teksty generowane przez sztuczną inteligencję są własnością tych, którzy użyli określonych aplikacji, czy może producentów tych aplikacji, no a może wreszcie nawet samej sztucznej inteligencji, gdyby uzyskała ona jakąś podmiotowość prawną. Ostatnia kwestia to problem praw społecznych i politycznych sztucznej inteligencji. Kiedy dziś mówimy na ten temat, to mamy w większości na myśli jej słabą formę, tę słabą sztuczną inteligencję. No, co jednak, gdy w końcu pojawi się zapowiadana już na początku naszego stulecia przez Raya Kurzweila osobliwość technologiczna? Czy faktycznie zrealizuje się wówczas scenariusz, w którym sztuczna inteligencja przekroczy możliwości poznawcze nie tylko jednego człowieka, co nawiasem mówiąc już nastąpiło, jakby ktoś nie zauważył, ale również możliwości poznawcze wszystkich ludzi. Czy w takim razie można powiedzieć, że czeka nas epoka postludzka, w której ktoś pojawi się, pewien byt, który będzie miał znacznie większy potencjał intelektualny, a być może nie tylko od całej cywilizacji ludzkiej. Tego typu obawy towarzyszą, jak sądzę, nie tylko zwykłym ludziom, ale również samym ekspertom, twórcom tych technologii. W ostatnich miesiącach ukazały się listy otwarte apelujące o wstrzymanie prac nad rozwojem sztucznej inteligencji. Autorzy i sygnatariusze listów, co warto podkreślić, wśród nich są również tak wybitne postaci związane ze światem informatyki czy technologii, jak Steve Wozniak, Elon Musk czy Bill Gates. Porównują oni zagrożenia związane z rozwojem sztucznej inteligencji do innych zagrożeń, takich jak chociażby pandemia czy wojna nuklearna. Chodzi im oczywiście o pokazanie skali zagrożenia, a nie tutaj nie mają na myśli analogii do tego typu zagrożeń. Mnie osobiście wydaje się, że bardziej adekwatne jest porównanie, którego dokonał Max Tegmark, znany amerykański fizyk. Jego zdaniem ludzkość ma tylko 6 miesięcy na to, by uchronić się przed nieodwracalnymi skutkami rozwoju sztucznej inteligencji. Jeśli ludzkość tego nie uczyni, być może czeka nas, jak twierdzi Tegmark, los podobny do losu Neandertalczyków, których, jak wiemy, zastąpili Homo sapiens. Czy Tegmark ma rację? Trudno powiedzieć, jednak z pewnością nie wzięcie pod uwagi jego opinii może mieć nieodwracalne skutki. Jest to oczywiście wizja apokaliptyczna, no ale myślę, że Neandertalczycy wyciągnęliby jednak lekcję, gdyby taką okazję mieli.